Dzień dobry, witam serdecznie, kolejny odcinek z Among Us, like, sub, Twitch, T V, social, backlink w opisie, polecam serdecznie. Gramy sobie na mapie The Fungle. E, w końcu chcieliście nową mapę, chcieliście coś innego niż Polus ciągle, więc e, zaczynamy sobie na nowej, nowej mapie. Dla niektórych nowej mapie. Ja już na niej kiedyś grałem, ale no... E, przetestujemy sobie dzisiaj z ekipą tą dymową. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. E, mapka jest e, bardzo taka, no całkiem prosta jest, e, to jest do nauczenia się bardzo szybko. Tutaj biegniemy sobie e, do mm, ogniska, tutaj nabijamy sobie piankę, czekamy sobie z tą pianką, aż się zrobi i po prostu ją ściągamy. No i to jest bardzo proste. No, zrobiła się, ściągamy, mamy to. E, idziemy w takim razie szybciutko, to jest chyba common task też w ogóle. E, lecimy sobie tutaj na górę, tutaj mamy Nexę, jedziemy sobie tutaj tyrolką. Jest fajnie. No może uda mi się jakiegoś impostora wziąć. O, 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 rola gdzieś na dole była.
No, no nieźle, Mandzio na samym początku zawal- rozwalony.
Oj.
Niezła historia.
Rozwalony.
Czegoś
Dobra, ja mam, ja mam ten megafonik. Katon, gdzie ty jesteś?
Ja?
A, czy Katon zabił na twoich oczach? Gdzie jesteś, Katon?
Ja jest, nie wiem, gdzie ja jestem. Ja jestem przy Greenhouse.
no zobacz pod tabem.
Greenhouse.
Greenhouse.
A, słyszałem o tym Greenhouse.
Grand House, no.
Czy to ma sens?
Dobra, A do, ten, do rzeczy, gdzie jest ciało? Nagetsu, gadaj.
W Splash Zone i ja widziałem, jak Katon zabija i wskakuje do Venta, do takiego grzyba.
nie, No,
I właśnie wydaje mi się, że to nie jest Katon, że to był jednak Morphling, dlatego że widziałem ostatnio w storage'u Katona i z Nexe go widziałem.
hmm.
Nexe też mijał chyba Katona,
Ale Nexe, Nexe był w storage'u.
Uwagi, ja teraz jestem w komunikacji.
Ja tam bardziej po prawej
Tak, tak, wjechał ze mną tyrolką ze storage'a do komunikacji.
Ja widziałem Mandzia z jakieś pięć sekund no. przed śmiercią jeszcze żywego.
I tak, tak.
e, ja widziałem przy Splash Zone Mandzia też niedawno.
Wszyscy widzieli, jak Katon brutalnie morduje Mandzia.
tak
Katon, o co chodzi? To dlatego, że ostatnio cały czas?
Ale po prawej stronie, Po, po prawej stronie ja byłem.
Poczekajcie, poczekajcie,
nie, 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 ja bym nigdy czegoś takiego nie zrobił.
Jak byłeś po prawej stronie, jak ciebie nigdzie nie widziałem?
Słuchamy cię.
No jak mnie nie widzieli?
Halo,
To gdzie byłeś po prawej?
No, navcia, dawaj, no.
halo, halo. to, To, co Mangetsu mówi, że ktoś wskoczył do Wenta, to jest prawda i ja to widziałam, bo y, Mandzio oraz Kasix byli y, przed chwilą niedaleko mnie.
halo?
Był tam jeszcze Flotar.
Mhm.
Kasix może była, nie wiem, z dziesięć sekund temu.
Flotar wybiegał, zgadza się.
Flotar jeszcze był.
Tak, wybiegałem i Mandzio żył jeszcze.
E, I jeszcze wtedy mógł żyć i ta, ten kill był dosłownie, no nie wiem,
No ja też tam wcześniej wybiegałem.
tak.
z dwie sekundy temu, więc też bym się zastanowiła,
Zgadza się.
cztery sekundy.
czy to nie może być na przykład Mangetsu.
Oho!
Nie, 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 nie,
Ale jeżeli mówicie, że, by, że były cztery sekundy, to możliwe, że nie.
ja ja zaciął zaciął się faktycznie, ale i tak brałbym, brałbym pod uwagę, że może być winny, ale moim zdaniem to może być Morphling.
Ale Katon tak się strasznie zaciął, jak, jak zaczął, Mangetsu go pytać.
Większa szansa, bo widziałem Katona dosłownie wcześniej, widziałem go w storage'u i wydaje mi się, że faktycznie poszedł w dół.
Na pewno...
Szkoda, że nie ma...
Według mnie ktoś mnie wrabia po prostu.
Też mi się tak wydaje.
We mnie i I wskoczył.
Też mi się tak wydaje.
Czyli mówisz, Katon, że Mangetsu ciebie wrabia, żeby na ciebie
Nie, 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 że Morphling się we mnie zmienił i zabił i wskoczył do Wenta.
mm.
No
tak mi się wydaje.
A, a może po prostu A może Katon po prostu zabił i się z, i, i skoczył do
ale trzymamy dalej.
Nie, no ja bym nie zabił, ja bym tak nie zrobił.
Rzucasz
Nie, ja nie mogłem, bo mnie Karigoda mnie mijał.
Dobra, skipnijmy to jeszcze, ale Katon jest
Mam jeszcze pytanie.
Że mnie mijał.
raczej
Mam jeszcze pytanie, jak, jako Phoenix Wright chciałbym zapytać Flotara.
Karigoda- No i Karigoda wie, że nie miałem jak zabić, byłem całkowicie w innym miejscu.
No, co tam?
Prawda, Kariconie?
Ja za bardzo go nie wiem. Ej, dobra, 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 czekaj, widziałeś go ten? Widziałeś go...
Po drabinie wchodziłem, kiedy wyskoczyliście.
Tajemniczy, miałem go spytać.
No właśnie
No.
Tajemniczy nie żyje.
tajemniczy też chciałem właśnie o niego zapytać. Gdzie go widzieliście ostatnio?
Miałem spytać tajemniczego.
Ej, właśnie!
No
I Karigoda z nim szedł!
to- to-
O kurde!
Ale, ale ja, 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 ja miałem Karigodę.
Ale złapałem na gorącym
Tajemniczo, tajemniczego.
Jaki chuj w ostatnim
Ale co jest w ogóle? Ale ty jesteś bloody chuj straszny.
Ale na serio, Karigoda szedł z tajemniczym, kurde!
Dobra, zapamiętajcie
Na następnym spotkaniu,
O bogowie!
Ale romantycznie.
spokojnie, wrócimy do tego.
Mamy impostora!
Może.
Dobra, jak coś uważajcie na Karicona.
Ja pierdzielę, nie wierzę. Dobra, idźmy jeszcze tutaj na dół, zrobimy sobie szybko w kuchni taska. Ach, pierwsze co to trzeba iść do kuchni, to prawda. Pierwsze po wstaniu, kuchnia. Dobra, lecimy na górę w takim razie. Czekamy na mm, jakieś ciałko. Fajnie by było rzeczywiście złapać jakieś ciało. E, kwestia też jest taka, że ta mapa jest spora i ogólnie dotarcie do ciała może być e, strasznie utrudnione. Jeśli o to chodzi. Róbmy sobie kable. Tutaj kable są tutaj tylko pojedyncze. Robimy komunikację. Dobra, git, mamy zrobioną. Oj, Karigoda, ja się trochę cykam, idę sobie stąd, szybciutko. Biegamy sobie w dół, biegamy, zjeżdżamy bardziej. E, robimy sobie tutaj, bierzemy te mm, rzeczy. Kurde, bladii za mną idzie, nie podoba mi się to. Patmaz patrzy, o! To jest navcia, to jest navcia. Patrzmy sobie na navcię. Okej, okej, okej. To jest navcia. Okej. Nic się nie stało. Navcia z flotarem. O, o, ciałko jest, ciałko jest. I navcia z flotarem nie zabili. Tędy będzie szybciej. Szybciej, szybciej do ciała! Nie, no kurwa! Ajajaj. Dobra, nie, nie navcia, nie flotar, nie patmaz, nie, nie zabiliśmy we, e, w cztery osoby.
Mangetsa
A gdzie jest ciało, że tak, spytam?
Tak, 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 tak. I, y, on jest y, gdzieś tam na laboratorium i ja tam byłem z Katonem ostatnio znowu.
Przy laboratorium.
No Katon.
Katon.
Tak, i, ale, ale, ale
Kucu nas mijał,
dajcie, dajcie,
mnie ktoś coś mi się zmieniło, Coś mi się zmieniło.
No, miałem, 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 miałem. Ale ktoś odbiegł.
Zmieniłem się.
Jak to się zmieniłeś?
Kogoś miałem, ktoś do, ktoś do
Kucu z
Jak, jakieś...
Greenhouse'a leciał.
Kucu z Mangetsem szedł obok, widziałem.
Słuchajcie. Słuchajcie.
Teraz tak, teraz tak.
Coś, dzi- ja byłem w laboratorium z Mangetsu i z diabełem i coś się zrobiło.
I się skiny zmieniły,
To jest sabotaż, to jest ogólnie sabotaż na tej mapie.
Taki sabotaż, zmiana skinów.
Ja sobie później na dropshipa poszedłem, bo tam taska.
No.
E, że nie, nie widać ników i nie widać e, skinów.
A to- A ten sabotaż, on jest czasowy po prostu, tak?
E, Tak, on jest czasowy, on jest czasowy.
działa?
Mangetsu, znowu jesteś blisko ciała, nie? Które...
Właśnie ja ci powiem, że byłem w tym, w tym laboratorium z Katonem i Diabełem, wybiegłem jako na, na sabotażu w innym skinie.
Padło.
Mijałem wtedy Kuca, od góry, y, zszedł Zgorzyk, Navcia i wtedy dołączyłem się do nich, poszedłem sprawdzić, czy tam nie poszło jakieś zabójstwo.
No ja z tobą wybiegłem.
Ja, ja chciałbym coś powiedzieć.
I faktycznie poszło.
Śledziłem cały czas Karicona i zobaczcie, jak go śledziłem, kill nie padł.
Dobra!
Jezu.
Kurwa, gnoju jebany,
No.
A to jest jakieś egzo na Karigodzie, jak chuj.
Więc generalnie...
Moi drodzy, w takim razie możemy go wygłosować, bo chuja to jest prawda. Siedziałem
No jak nie?
Nie, nie.
Rundy,
Karigoda to jest albo Jester, albo Egze.
Daj mu powiedzieć, daj, ale daj mu powiedzieć.
No daj mi powiedzieć, co nie?
Ja?
Jak widziałem?
Nie, Karigodzie, nie, bo cały czas go przekrzykujecie. Ja Ej,
Ale ja nie mogę nic powiedzieć, ja chciałem powiedzieć, że cały
Ale ty się drzesz, Karigoda
robi tak
No.
nie może nic powiedzieć, rozumiesz?
Ja już nic więcej nie potrzebuję, oddałem swój głos.
Bladi robi tak zawsze.
Ale ja bronię Karigodę.
Na level pięćdziesiąt siedem.
Ale przecież śledziłem, siedziałeś w dormie na początku, potem pojechałeś tą...
Pozdrawiam.
Chuja, żem siedział.
No siedziałeś, kłamco!
Widzisz, Drze, Bladi jak
On jest chyba...
Nie, nie.
Dobra, cisza, cisza, cisza!
Jak się Bladi?
Generalnie cisza! Karigoda jest jesterem i w chuja teraz leci.
Daj mi piętnaście Daj mi piętnaście sekund.
No. Jest jesterem, ponieważ chodziłem na początku, potem poszedłem chwilę za Eybim, Eybi na rolnetce stał i generalnie z chyba Patmazem.
Daj mi piętnaście sekund. Dobra, piętnaście sekund
Tak.
Więc Eybi, ty mi lepiej powiedz co na tej rolnetce, rolnetce widziałem.
No to mówię, że i, i Navcia, i Flotar na pewno nikogo, nikogo nie zabili, w sensie tą diabeła.
Tak, byliśmy...
Na Bladiego, ja głosuję na
A Karigoda jest jebanym jesterem albo jakiś egze, ponieważ generalnie w chuja leci cały czas kłamie.
Nie, nie głos- nie głosuj na niego.
Egze, nikogo nawet nie podejrzewam.
No.
Dobra, nie, nie, nie.
Ale chodzę za tobą,
Ja-
Ja też się boję, że to jest egze od Bladiego.
a ty mówisz, że nie. Więc generalnie...
Ej, Mam coś do powiedzenia. Kucu,
Jak coś ja muszę ze dwóch, to
No.
Kucu był- Kucu
brońcie mnie proszę.
Nie no, dramat jest Karisu po prostu.
był w miejscu, gdzie mógł uciec od ciała jak coś. Kucu nas mijał, jak szliśmy do...
Przy wencie w sensie?
Nie, Kucu nas mijał, jak szliśmy do laba, on z niego wyszedł i leciał w górę w stronę meeting roomu.
Znaczy, ja, tylko, ja leciałem od dżungli, ja od
I Mangetsu tak samo. Mangetsu tak samo, Kucu i Mangetsu.
Dobra, ja
dżungli do meeting roomu pobiegłem.
Kucu i Mangetsu.
Nie, nie powinniśmy, kurde, tak skipować.
Ja głosowałam na Bladiego.
Czemu kurwa na mnie?
Nie, nie, nie.
No!
No, się, dlaczego?
Przecież pizdę.
Dlatego Karigoda, to, że jesteś ślepy, to nie jest moja wina!
Albo Bladi, albo Karigoda jest jesterem.
No, ślepy jesteś!
Kurwa, Bladi, ja ciebie tam nie było.
Ja ciebie też nie widziałem potem, Kasix.
Potem to jebiesz.
Nie no, e, na pewno któryś... E... Kurde, no halo. Któryś z nich jest jesterem. Albo Karigoda, albo Bloody. Któryś z nich. Dobra, lećmy na górę. Dobra. No i co? No trzeba znaleźć jakieś ciałko w końcu. Już byłem tak blisko, kurde, żeby ogarnąć to ciało i chuj, nic z tego. Dobra, idźmy do mining pitu. O, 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 o. Dobra. No nie, no nigdy tego nie złapię.
Dobra, gdzie, gdzie jest to ciało?
Flotar?
Laboratorium. Ym, Jak wychodziliśmy, jak wychodzi... Nie, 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 na zewnątrz, na zewnątrz. Jest taka ścieżka do laboratorium i tam jest to ciało, ale ktoś do nas przyszedł i nie wiem, czy to nie był Patmaz.
Nie, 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 słuchaj, słuchaj, mój dziobek.
Nie? No.
Słuchaj, byliśmy poza laboratorium, ale ciało chyba było w środku laboratorium.
Był Patmaz i był Karigoda.
Bo byłem...
Nie, nie, na zewnątrz, na zewnątrz było.
A mi się właśnie wydawało, że było w środku.
Ale ja go nie widziałem.
A to dziwne, u mnie leżało, u mnie leżało na zewnątrz na, na ścieżce.
i Y...
Czekaj, a nie, nie, myślałem, że Kasia zgadza.
To mi się zapaliło, że jest y, ciało do zgłoszenia, ale właśnie zaczęłam się wracać do laba, żeby sprawdzić, czy...
Tak, tak. Równo biegliśmy i my biegliśmy we trójkę.
Tak jakbyśmy je widzieli na przykład przez okno albo coś takiego, ale nie wiem, czy to jest możliwe.
Czekaj, Flotar, inaczej, czy ty widziałeś kurwa ciało jako fizyczną rzecz?
Y, tak, widziałem, y, było to ciało y, diabeła. Takie, nie, Mangetsu, Mangetsu, przepraszam.
Nie, dia to była Mangetsa, diabeł zginął poprzedni.
No, tak, y, bo było takie ciemne i się zlewało z ziemią.
I w którym miejscu, jak teraz mapę włączysz? Na zewnątrz, kurwa, kwadraciku laboratory, czy, na- czy w
Y, wiesz co, jak masz, y, Jak masz literki O R, y, to po prostu na południe od tego, na zewnątrz. masz takie przejście.
A, na zewnątrz. Okej, dobra.
Dobra,
Dokładnie stoję na ciele.
No to ktoś w dżungli musiał zabić, no.
słuchajcie, byłam ja, był Flotar, był Karigoda, Zgorzyk i Patmas.
A w środku był Kucu, w środku był Kucu na pewno.
Tak.
W środku był Kucu?
Jak ja jestem w, przy storage'u, ja się kręciłem między
A to nie
Ale ktoś tu kręci.
kafeterią dropshipem storage'em.
A ten nexe co to się nie odzywa znowu całą grę?
Tak, ale nie, potwierdzam, ale potwierdzam akurat,
Ej,
Nie, ja nawet nie schodziłem w dół, nie schodziłem w dół.
że Kucu był przy storage'u.
No nie, no powiedz Nexe, no.
Potwierdzam akurat, że Kucu był przy storage'u teraz.
No ale jak nie, ja, ja się nie mam gardło chore stary dzisiaj, nie?
Nie, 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 nie był Kucu, nie był
No, no dobrze, no to Nexe teraz powiedz, jest cisza.
No to tak, no to generalnie krzyknąłem w poprzednim głosowaniu, proszę brońcie mnie, bo idę A F K, bo musiałem się otworzyć drzwi współlokatorowi.
No i broniliśmy cię wszyscy.
dopiero wróciłem.
Wszyscy tam staliśmy.
No, dlatego wró- i dopiero teraz wróciłem, no.
A, okej.
Okej, czyli całą grę
To siema, siema,
Miło was widzieć, miło, miło, że żyję jeszcze, to doceniam.
awczyłeś, tak?
Elo, elo.
Elo, elo.
E, Ja, po- ja myślę, że powinniśmy kogoś wyjebać.
No dobra, to czyli tak. Mamy, mamy kogoś podejrzanego?
Czemu A B tak bardzo chcesz kogoś wyrzucić?
No bo już zginęły cztery osoby i jeszcze nikogo nie wyrzuciliśmy.
Mamy kogoś podejrzanego. Kto powiedział, że Kucu był koło nas?
Ja, ja, ja pojebałem, ja pojebałem, ja pojebałem. Według mnie, według mnie może, może nie był, ale my biegliśmy równo we trójkę.
Pojebałeś, okej. Czyli-
Był tam- Mhm.
Czyli to nie jestem ja, nie jest Karigoda, na pewno nie jest Flotar, bo cały czas z nim chodzę.
Flotar na pewno nie, no.
Tak.
Nexe i bladii byli na spawnie ze mną przez
Nasza
Nathan- Nathan był chyba jeszcze
większość czasu.
No.
w środku i Patmaz jeszcze był.
Eee, a Kucu, gdzie byłeś?
Patmas był w środku.
Gdzie w takim razie byłeś, Kucu?
Nexe, bladii i ja na spawnie byliśmy.
Bo Kucu, Kucu mówił, że e, mówiliście, że jest laboratorium i nie zaprotestował.
Kurwa, może mi się z Patmazem pojebało.
I teraz Kucu...
Nie, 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 bo zaprotestował, zaprotestował, ja źle powiedziałem.
Jak nie protestowałem? Mówiłem, że ciągle na topie.
Karigoda jest jesterem po prostu, więc gada takiego
Na- kurwa, na topie.
Nie, nie, może mi się pojebało.
Na górze mapy chodzę.
Nie jestem jesterem, Bladi jest mordercą, opierdoli na mnie.
Na górze mapy? No ale gdzie dokładnie? No przecież masz pod tabem.
Kafeteria, kafeteria, dropship, storage.
Proszę cię! Boże, Karigoda, ty jak coś pierdzielniesz.
Ja na Bladiego.
A B.
Czemu na mnie? Boże, to są szami impostorzy,
Nie, nie.
Ja się zgadzam.
biegam na polu!
Ale bladii był też górze.
Nie głosujcie na Bladiego. No czemu wy na niego głosujecie w ogóle?
Ej, czemu? Nic kurwa nie zrobiłem! Wy jesteście pierdolnięci!
Pierdolisz kocopoły!
Nie pierdolę! Ty jesteś ślepy, Karigoda!
Ale no to nie pomyśleliście o tym, że on może być jesterem?
Ja pierdolę, no nie wytrzymam jakoś!
Kara za zagłuszanie, koniec.
Ja pierdolę.
Kara za... jesteś...
Czemu oni w ogóle nie wzięli pod uwagę tego, że on jest jesterem?
Kara za to, że jesteś spierdolony, Karigoda!
Cicho bądź!
Dobra, idziemy na górę. Idziemy do mining pitu. Zrobimy sobie tutaj szybko taska. Eee, trzeba wyczyścić.
Dobra, może jakieś ciałko w końcu złapiemy. Proszę, jakiś remember, potrzebuję tego remember. Teraz jak chuj, jak na złość zginie gdzieś na górze. Dobra, tam gdzieś jest ciało. Dobra, proszę, nie zgłaszajcie tego, proszę, proszę, zostawcie to ciało. Zostawcie je. Nie zgłaszajcie go, proszę. Proszę. Ale... O kurwa, no muszę to wyłączyć, bo tu nawet nie ma admina. <laughs> Ja pierdolę, jaką useless rolę dostałem.
Uuu, Karigoda.
A, ciało Karigody jest w Splash Zone, to jest stare ciało. E, ogólnie...
Splash Zone.
Mm, dobra, Splash Zone.
Gdzie?
To, to ciało ma jakieś dwanaście sekund? Coś w tym stylu.
Ej, ty byłeś przy guziku teraz?
My chyba żadnego jeszcze tego impostora
E, nie, no jestem w Splash Zone, ja zgłosiłem ciało.
Ej, bo to, to dziwne, bo ja byłem przy, go, przy guziku i cię widzę, że stoisz.
Ja, no, bo to teleportuje mnie na... E, hosta teleportuje pół sekundy przed rep po reporcie, rozumiesz?
Mi ktoś, o co chodzi z tym, że nagle
okay.
I ty dlatego tak widzisz.
wszyscy mają skiny?
Tak, to jest, Sabotaż.
e, to jest sabotaż.
Sabotaż, sabotaż.
A.
Ale ja widziałam Natana Zgorzyka w Greenhouse'ie.
No tak, byłem tam.
Ogólnie tak. e,
Ja widziałem nafcie przy labie.
Ja totalnie nikogo w tej rundzie nie widziałem.
Przy labie?
E, ciało jest stare.
No przy tym tunelu takim.
Okej, no.
I nie mam żadnych więcej informacji. Wiem, że Karigoda był, był dobry.
<laughs> Nie mamy żadnego impostora wygłosowanego, nic kompletnie.
Był dobry.
Nie, Karigoda nie był ani
Nie no,
Bloody, był?
Jesterem, ani Exe, ani nikim.
Nie wiem.
Bladii, no jeśli, jeśli rzeczywiście Karigoda był dobry, to wydaje mi się, że bladii był dobrym strzałem, bo się zbyt bardzo wkurwił, że, że go wyrzucamy.
A nie dlatego, że pierwszy odcinek na nowej mapie i zniszczony?
No właśnie, jako impostor.
Jakby trollował.
A.
No właśnie, ja, ja myślałem, że on jest jesterem osobiście, bo za,
Ale i zawsze na Karigodę.
myślałem,
za bardzo, za bardzo puszował losowo i tak się, tak się śmiesznie wkurwiał.
No co obstawiacie? Co obstawiacie? Jakie są...
Ja,
Ja mam jedną osobę pewną, w stu procentach.
Ja teraz komsy. Teraz w komsach jestem, z Nexe.
Ale to bardzo aktywna i jakoś tak podejrzewam, że to może być ona.
Nie, na, to, na, to na pewno nie jest Navcia.
Tak, Prawy górny.
Nie, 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 to nie jest Navcia i to nie jest Flotar.
Prawy górny.
A dlatego, że y,
Dobra.
Mieli dobrą sytuację w poprzedniej rundzie.
my od samego początku z Flotarem y, się widzieliśmy i, jesteś, i byliśmy w stanie się wyklirować na sto procent, a do tego jeszcze widziałam ciebie, Nathan, w Greenhouse'ie, więc no ty nie
Tak.
A gdzie teraz był, gdzie teraz był y, frag?
mogłeś zrobić.
Y, Splash Zone, lewa strona.
Je, jedyne, jedyne o co się boję teraz, to, to, że, to, że Flotar y, jest impostorem i Navcia jest y, jego Guardian Angelem i oni biegają całą grę
No to faktycznie nie pasowałoby, no.
Okej, no w sumie to by miało trochę sensu, nie?
razem. E, no i w poprzedniej rundzie to zgłoszenie Flotara mógłby,
Ale jak coś, to tak nie
No nie.
mógł być to też bait jakiś.
Mhm.
E,
Tylko tam było parę osób, A B, tam było parę osób.
E,
Kasik, pamiętasz?
y, razem szliśmy.
Dobra, ej, ale, ale...
Poczekaj, poczekaj, ja siebie tylko wykliruję, że nie jestem e, Guardian Angelem. Kasik, pamiętasz, jak e, zostałaś e, przeniesiona z Mandziem?
Tak.
No to ja to zrobiłam.
<laughs> Au, ale że się przyznajesz teraz do roli.
No to jeżeli mnie ktoś odjebie, no.
Polecisz zaraz.
Ale wtedy będziecie wiedzieli, że Flotar jest na sto procent.
Ale nie wiem, czy to jest najlepsze.
Ja też jestem clear, bo ja jestem altruistą.
No dobra. No, ja się martwię o tego Katona, ale ja nie głosuję na ostatnią
więc jak coś, to ja też
ja Ja zdradzę, że, że jestem Sirem i navcia faktycznie
sekundę.
Eybi, nie masz powodów do obaw.
jest zielona. Navcia jest zielona.
Jestem ziomeczkiem.
Co?
Jo.
Tak, jesteś ziomeczkiem, ale od pierwszej, od pierwszej rundy są na,
Czyli tak?
To jakbym była Guardian Angelem
pierwszej, drugiej rundzie były na ciebie podejrzenia.
To byś była czerwona, tak, tak.
To bym była czerwona.
tak.
To się trzymam z tobą, Eybi.
No i ja nie wiem, czy ja chcę się z tobą trzymać. <laughs> No dobra, i lećmy do reaktora w takim razie. Mamy tam ostatniego taska do zrobienia. Dostałem rolę, której nie jestem w stanie użyć na tej mapie. Muszę ją wyłączyć. Spy jest na tej mapie totalnie useless. dwadzieścia procent i tak było na spy'a. To, że się w ogóle trafił spy, to jest w ogóle pojebane. <laughs> Jeszcze do tego, że akurat amnezjakiem dostałem tego walonego spy'a. To jest dramat po prostu. Ale nie w tę stronę temperatura. Dobra. E, sabotaż został puszczony. To jest sabotaż komsów. Dobra, trzeba to naprawić w takim razie. Mm, tutaj na górze i na dole jednocześnie trzeba to naprawiać. To jest e, skomplikowany sabotaż. Trzeba wpisywać kodzik. Dobra. E, cztery, sześć, dziewięć, dwa, trzy. Dobra, ktoś na dole musi zrobić. Nikt nie robi na dole. Idźmy na dół w takim razie szybciutko. O, ciało. E, czy ty, Kucu, e, zabiłeś nas na drabinie i potem podszedłeś do nas do, te, do tego sabotażu komsów?
Nie, jak ja wszedłem, byłem sam, stary.
E, dosłownie za, za tobą...
A czy ktoś może kliknąć to z tej drugiej strony, kurwa?
Za tobą leży ciało e, tego, e, z Gorzyka.
No ja- ja sorka.
Dziękuję myślę za szósty miesiąc, serduszko.
Tak, z Gorzyka. Z, go- ja z Gorzyka mijałem stary na Upper Engine.
E, ciało- No, ciało z Gorzyka- Ciało z Gorzyka jest...
Ej, no to ja was zostawiłem, że się w tych okolicach gdzieś siebie, widziałem-
Czekaj, mogę powiedzieć, gdzie jest ciało?
No tak, no i on, on został w Upper Engine.
No, no, no.
Ciało z Gorzyka jest między komunikacją a Upper Engine'em, to, ta, tam jak się wchodzi po drabinie, między dwoma drabinami.
Ty, no to ja powiem tak, ja w tej grze widziałem, w tej rundzie widziałem tylko Kuca i tylko Natana, jeden z nich nie żyje, nie?
No właśnie...
ja?
E,
A i potem i na, koń, i na końcu Katon, ale to tak, bo, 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 bo chcieliśmy zrobić ten reaktor, I, i ja nie ogarnąłem, że to jest ściana w ogóle, w sensie te drzwi da się otworzyć, myślałem, że to ściana jest.
To ciało nie jest stare, to ciało jest całkiem świeże. Nie, czy, nie no kurde, no nie wiem, no ten Kucu to jebie strasznie mi po prostu, w sensie, bo...
A Katon?
Ej, ale się, nie wiem,
Katon albo Kucu.
W tej... Nie,
Znaczy, stary, ja zosta ja
Nie, no, w tej rundzie- w tej rundzie-
W tej rundzie jestem totalnie clear.
zostawiałem... Poczekaj,
Wydaje mi się,
Jakieś podejrzenia dziwne z pierwszej
no ja zostawiałem
To
na mnie.
na z Gorzyka.
kim jesteś, Katon?
Nie powiem, bo mnie odjebią.
Nie no, ale navcia już się przyznała.
Nie, no,
Ja i...
Już nie odjebywali, więc luz.
No.
No.
Jak, jak ja szedłem do komsów, z Gorzyk był w Upper Engine.
No dawaj. No ale niech Katon powie.
Mi- mi-
To kim jesteś?
No i Kucu.
Investigator.
A, to niezły Kucu.
Mhm.
Kucu?
Ale Kucu?
Ale czemu mam mówić rangę?
No,
Transporterem.
Kurwa, bo...
Transporterem!
Co ty gadasz w ogóle?
Nie jesteś transporterem, wypierdolcie Kuca, to jest Kucu. Ja jestem transporterem i jesteś nie, nienormalny.
A,
Gówno prawda. To jest nieprawda.
Wiesz dlaczego?
Ja
To jest nieprawda.
Dlatego, że w ostatniej rundzie się skirowałam i powiedziałam Kasik, że zamieniłam ją z Mandziem i w ten sposób powiedziałam, że jestem
To jest nieprawda.
A to nie jest tak, że on właśnie specjalnie to teraz powiedział, że jest transporterem tylko po to,
Nie.
Wypierdolcie
żeby, żeby bo jest jesterem.
Nie jest jesterem właśnie?
No właśnie kurwa, mam wrażenie, że strollowaliście strasznie.
Nie, wypierdol
Oj, może...
Wypierdol Kuca.
Przecież on wiedział o tym, że ty jesteś transporterem.
Nie, navcia kłamie, navcia kłamie.
Przecież on o tym wiedział i specjalnie
Dobra, no, to,
Może spanikował, może spanikował.
powiedział. No już za, wszyscy zagłosowaliście od
On chciał właśnie
No way, no way,
razu.
Słuchajcie, słuchajcie, ja wiem, jaka to jest przekminka.
no way.
On chciał zagrać jako jester, żebyście go nie wywalili, ale on tak naprawdę jest złym impostorem. Mówię wam.
Nie, no właśnie.
Będziemy wiedzieli.
Nie, i, Imo?
Nie, to nie jest raczej podwójna psychologia, to skipuję.
Na, navcia kłamie, A, A, B, A B wtedy zabił.
Ja pierdolę, przecież on na siebie zagłosował, ja to skipnąłem. Dobra, chuj po grze. No cóż, kto by się spodziewał.
S?
To jest. Czemu ta runda się nie skończyła? Przecież on nawet sam na siebie zagłosował, co jest w ogóle? Pojebane. Dobra, naprawmy to szybko. Kasia to naprawiła, dobra. O. O.
Musiałem zaryzykować. Musiałem zaryzykować.
Ej, widziałem to, widziałem to w ogóle.
Aj, aj, aj.
Oj,
No,
Co się stało? A Katon.
Jako jedyna osoba mi śmierdział, nie było go w żadnej sytuacji.
Od pierwszej rundy. No tak, no bo od pierwszej rundy był podejrzany Katon.
Nic nie zrobiłem, nic.
Ej, ja mam pytanie,
No.
No.
Ja mam pytanie co do imitatora. Dlaczego jak raz go dostałem ostatnio, to mogłem podnosić co chwila rolę, a teraz co rundę dawało mi kurwa tajemniczy medyk, tylko i wyłącznie.
No, no bo nie trafi, jakby zginęli sam, zginęły same osoby, które, których ról nie mogłeś brać po prostu i tyle.
Katon, powiem ci w stu procentach szczerze, ostatnio w ogóle sobie nie pograłeś i wolałem wierzyć, że to jest Morphling.
No. Dobra, nie mogę mojej akcji odwalić teraz na start, bo to będzie głupie. Dobra, zróbmy. Cyk, cyk, cyk. Okej, dobra. Eee, teraz tak, jak to zrobimy? To jest dobre pytanie, wbiegamy sobie tutaj. Teraz muszę troszkę zmienić moją taktykę. Eee, I jak chcemy to zrobić? To jest dobre pytanie. Włączyłbym reaktor na start od razu. O kurde, mamy inżyniera. No to trochę mi krzyżuje rzeczywiście plany. Troszkę tak. Postawmy tu bombkę. Zamknijmy za chwilkę drzwi. A, nie będzie, nie będę mógł zamknąć. Niestety nie trafiłem. No unlucky tym bomberem. E, dobra, więc tak, trzeba to jakoś przemyśleć. E, nie mam dispersera, niestety. Hmm, mam underdoga, więc mam jeszcze większy cooldown niż zwykle. To też nieprzyjemna sytuacja. Ruszę tutaj. Dobra, no to za trzeba zacząć po prostu zabijać. Bo to chyba nie widzę innej opcji. Bo cały czas będą wlatywać po prostu komsy. Więc wybiegnijmy sobie stąd. Dobra, super. I teraz tak. Biegnijmy sobie tutaj. Matstev. Biegnie z Rufixem. G B N. To tutaj nic nie zrobimy. Biegamy sobie stąd. Idziemy zabić teraz tutaj. Mhm. Tutaj węcik, tutaj nikogo nie ma. Jakaś jedna osoba, jedna osóbka. Już trzeci sabotaż poszedł, więc git, już trzecia naprawa. Okej, okej. Prawie, cyk. I uciekamy sobie tutaj.
Dobra, git, git, git.
Przycisk report, a nie widziałem ciała.
Ja też, ja też, ale znalazłem to ciało w końcu.
Co ty, Kruszyn, tam robiłeś?
Ile to?
Te ciało leżało, te ciało leżało pod y, armatkami od weaponsów.
To
Pacia nic nie zrobiła przez ten czas.
Gdzie armatkami od weaponsów?
Ale mam...
Tak, tak, potwierdzam.
To nie Amongo, to nie Karolinka.
Jakie armatki od weaponsów?
To nie, nie.
Jak masz weaponsy, nie? I masz
Nie, nie.
No.
graficzną na część weaponsów, no masz tą taką, y, masz to, co stoi, potem są te takie dwie z- armatki, co strzelają, ta animacja jak strzela. No to ciało leży pod tymi dwoma armatkami.
A, nie wiem.
Dlatego nie
Nie no, gdzie to jest? Ja jestem w weaponsach z Pacią.
No, obok weaponsów, dosłownie obok.
To prawda.
tylko nie wy, tylko na zewnątrz.
No kurde.
A blisko wejścia, blisko
Na wyjściu z weaponsów?
Nie, to jest ten na drugiej, po drugiej
Jak masz lewy górny róg
stronie.
Po drugiej
weaponsów, co nie? To tam masz tą broń fizycznie leżącą, za którą się schować można.
No. A.
No to się Madzia nie dowiesz, kto ci dał.
Wiem. Ale ogólnie Pacia to, Pacia, Pacia to sobie wbiega ze mną do weaponsów, stanęła przy weaponsach, ja zacząłem robić weaponsy, ona wybiegła, otworzyła drzwi i wróciła.
No, nie dowiem Ech, bo- No bo się zrobiły te...
No bo nie chciała, po prostu tak ona... O, ona, ona po prostu potrzebowała przewiewu, żeby robić te weaponsy, no czego nie rozumiesz, no.
Sabotaż, by się wystraszyłam.
Ja, ja mam takie wrażenie, że zawsze jak jest na początku reaktor, to A B Warlockiem próbuje coś tutaj ugotować.
Jakbym był Warlockiem, to bym włączył po dłuższym czasie.
A ogólnie drzwi się szybko pozamykały, nie?
tą. E, ogólnie po dłuższym czasie zacząłbym włączać reaktor, bo zawsze na początku się dłużej, dłużej ładuje.
No, bierze.
W sensie, no, potrzebne jest co najmniej z piętnaście sekund od startu, żeby rzeczywiście...
wie,
No to ciało nie jest nowe, tak bym to określił.
Albo Mastew jest piratem, uwaga.
Czy, czy ja wiem, czy nie takie nowe?
Kiedy byłbym Warlockiem, już co najmniej dwie, trzy osoby by nie żyły.
O, Bo chyba ci zrewilowałem G B N.
Nie mam pojęcia, kim jest.
Mi się wydaje, że, że, że...
No, ty albo Mastew jesteście piratem.
No, jest,
no dobra, no dobra, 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 dobra.
Ogólnie znowu jest tyle tasków, żeby to skipnął po prostu.
Dobra, lećmy po prostu. Tylko gorzej, że Madzia ma palca, więc przypał.
No. Tak.
Ale na kogo wy głosujecie?
Palca.
Palca Grzebalca, no.
Na kogo głosujecie?
Na skip, no.
Na, skipa, albo na ciebie.
No.
Na ciebie.
No cóż.
Ej, no, dokładnie.
Oj.
Paluch,
O kurde.
Wow. Jeszcze prostek na Madzie.
Głupie, a to było głupie.
Ale, ale combo.
Dlaczego?
Się tylko raz.
Ja pierdolę, co jest?
Wow.
Ja pierdolę.
Ej, ej, co ty tak, ej, ej, co ci tyle zajęło, żeby zabić kogoś?
Mam under...
No
Po pierwsze miałem underdoga, po drugie Pacia niko nic nie zrobiła w tej rundzie, tylko poszła robić taski, kurwa, była taskera.
Ale co ma underdog jak jest był pierwszy?
Jeszcze snitcha zabiłeś.
No, no bo pierwsze co, pierwsze co postawiłem bombę, nie trafiłem bombą i potem miałem trzydzieści sekund cooldownu ponad, żeby cokolwiek zrobić.
Taki fakt.
Fun fact, coś mnie przeczucie brało właśnie, że A B jest impostorem.
Dzięki, Kruszy.